A więc zacznijmy od pokazu. Ok, teraz postaram się wszystko dokładnie wytłumaczyć. A więc jak już zauważyliście na pokazie, mm, najpierw robię po prostu ruch y, trzecim palcem, potem czwartym, dam potem na przykład U dwa i później zamiast znowu robić te i cofać te palce do tyłu, to cofam je, robiąc kolejny ruch, czyli mm, cofam ścianę tym palcem. I później znowu i znowu cofam. I jest to naprawdę płynne w porównaniu do takiego sposobu. To tutaj, jak widzicie, są dosyć duże przerwy, bo po prostu te palce muszą tutaj wrócić i znowu popchnąć tą ścianę. A w moim sposobie jest to dosyć szybsze i płynniejsze, ponieważ te palce wracając od razu robią kolejny ruch. Tak więc naprawdę się to opłaca. Jednakże jest to, nie wiem dlaczego, ale troszkę ciężkie do wyćwiczenia permutacji H. Bo jestem przyzwyczajony do robienia po prostu U dwa, a jak muszę zrobić to U, no to jest trochę ciężko, ale na pewno sposób jest szybszy i polecam każdemu. I to na tyle, jeśli chodzi o taką mini ciekawostkę, że tak powiem. I bardzo gorąco dziękuję każdemu za oglądanie tego filmu i życzę bardzo długiego, miłego weekendu. Cześć!